W tym filmiku podzielę się z Wami sześcioma lekcjami z książki pod tytułem Najbogatszy człowiek w Babilonie. Jest jedną z najsłynniejszych i najstarszych książek o finansach. Opowiada ona o tym, co wydarzyło się w Babilonie w starożytności i jest napisana w formie fabularnej. W skrócie, pewien młody człowiek prosi bogatą osobę o to, żeby była jego mentorem. Z czasem odkrywa ona przed nim sekrety bogactwa. Większość pomysłów przedstawionych w tej książce wydają się być wiedzą powszechną, ale nie znaczy to, że są powszechnie stosowane. Numer jeden. Najpierw płaćcie sobie. Za każde zarobione dziesięć złotych odłóżcie jedną złotówkę. Nieważne ile zarabiacie. Odłóżcie dziesięć procent z tego na inwestycje, zanim wydacie te pieniądze na cokolwiek innego. Możecie powiedzieć, ale czy wszystko, co zarabiam, nie jest moje? Otóż nie. Najpierw rząd bierze od was podatek, potem płacicie czynsz, ubezpieczenie i tym podobne. W książce pojawiają się analogie między wydatkami a niewolnictwem. Jest to potężny sposób, żeby zaobserwować, że każdy wasz wydatek jest niczym zniewolenie się dla kogoś innego. Jeśli zarabiam sześć tysięcy złotych miesięcznie, a płacę tysiąc pięćset złotych za mieszkanie miesięcznie, to jestem niewolniczką dla osoby wynajmującej mi to mieszkanie przez około osiem dni. A potem jestem niewolniczką dla innych osób jeszcze kolejne kilka dni, płacąc za moje ubezpieczenie, pożyczki czy internet. I w ten sposób płacimy wszystkim, tylko nie sobie. Teraz pewnie część z osób oglądających powie, że dziesięć procent ich zarobków jest zdecydowanie zbyt dużą sumą do odłożenia na inwestycje. Jeśli należycie do tej grupy, wyobraźcie sobie następujący scenariusz. Idziecie jutro do pracy i wasz szef mówi wam, że wasza firma jest w tragicznej sytuacji i musi albo was zwolnić, albo zmniejszyć waszą płacę o dziesięć procent. Jestem pewna, że na pewno by was to wkurzyło i żebyście narzekali przez dłuższą chwilę, ale ostatecznie nie chcielibyście, żeby was zwolniono. Po pewnym czasie przystosowalibyście się do waszej nowej sytuacji i delikatnej różnicy w jakości życia. Osobiście twierdzę, że jeśli nie jesteście w stanie odkładać dziesięć procent, to zacznijcie chociażby od pięciu albo trzech procent. Ważne, żeby odkładać jakąkolwiek sumę. Inną dobrą analogią jest widzenie każdej złotówki, którą odkładacie i inwestujecie jako nowego żołnierza, którego rekrutujecie do swojej armii. Będzie on walczył dla was dzień za dniem i rekrutował nowych żołnierzy do waszej armii. I ci nowi żołnierze będą rekrutować kolejnych i kolejnych. Ale jeśli wydacie te pieniądze, to zabijecie swoje własne wojsko. Teraz podzielę się z wami moją własną opinią na temat tej lekcji, ponieważ jest ona tak naprawdę jej główną ideą. Wiele osób zaczyna natychmiast inwestować dziesięć procent swoich oszczędności długoterminowo i używają tego jako ich strategii wzbogacenia się. Zrobiłam to samo, ale potem przestałam. Oto dlaczego.
Kiedy inwestujecie długoterminowo, procent składany wymaga długiego czasu do stania się zauważalnym środkiem przychodu. Najprawdopodobniej zobaczycie jego efekty dopiero na emeryturze. Na przykład, jeśli zainwestowalibyście sto tysięcy złotych z dziesięcioprocentowym na czterdzieści lat, ostatecznie zarobicie cztery przecinek dwa miliona złotych. Jednak po trzydziestu latach byłoby to jedynie jeden przecinek siedem miliona złotych, a po dwudziestu około sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, tak, możecie zarobić kupę kasy, ale jeśli chcecie polegać na odsetkach składanych i inwestować długoterminowo, musicie zadać sobie ogromne pytanie. Czy na pewno chcecie być bogaci dopiero w wieku sześćdziesięciu pięciu lat? Czy chcecie dopiero być w stanie jeździć swoim wymarzonym autem na emeryturze? Nie wiem jak wy, ale ja preferuję żyć, dopóki jestem jeszcze młoda i mam w sobie tony energii. Absolutnie nie mówię, że ta strategia nie działa. Nie, nie, nie. Absolutnie, że działa i dla wielu jest doskonałym sposobem na zarabianie, ale jeśli jesteście młodzi, nie wydaje mi się ona dobrym sposobem na spędzenie następnych czterdziestu lat swojego życia. Zamiast tego inwestuję to dziesięć procent w nowe możliwości biznesowe. Książka, która mnie do tego skłoniła, to The Millionaire Fastlane. Po polsku to by było coś w stylu Pas szybkiego ruchu milionerów. Niedługo ją streszczę na tym kanale, więc jeśli chcecie zobaczyć ten filmik, nie zapomnijcie zasubskrybować i włączyć powiadomień, żebyście go nie przegapili. Lekcja numer dwa. Bierzcie porady tylko od ludzi, którzy znają się na rzeczy. Książka przedstawia to poprzez pokazanie, jak główny bohater inwestuje pieniądze w zagranicznych handlarzy kamieniami szlachetnymi, którzy obiecują przynieść mu z powrotem więcej kamieni szlachetnych za niesamowicie niską cenę. Problem był tylko taki, że były podrobione. Według mnie nie wystarcza sięgać opinii ekspertów. Musicie również znać się na swojej branży i zrobić własny research, zanim sięgniecie po poradę eksperta. Moje własne doświadczenia nauczyły mnie trzech ważnych lekcji o ekspertach, zwłaszcza w dziedzinie finansów. Po pierwsze, eksperci są zatrudniani przez przeróżne firmy i te firmy im płacą, więc czyich interesów bronią? Waszych czy firmy, która im płaci? Dlatego jestem zazwyczaj sceptyczna czegokolwiek, co oferują, ponieważ nie jest to w moim interesie, tylko ich firmy. Po drugie, kiedykolwiek jakiś ekspert mówi mi, że coś jest najlepszą okazją na inwestycje, pytam go, czy osobiście też w to inwestuje. W większości przypadków tak naprawdę chcą po prostu sprzedać produkt, ale sami go nie używają. Najlepsze okazje inwestycyjne nie wymagają reklamy czy broszury. Najlepsze inwestycje nie opuszczają biura, dzieją się wewnętrznie. Kiedy firma nieruchomościowa albo jej pracownik znajduje niesamowitą nieruchomość do nabycia, nikomu przecież o tym nie mówi. Nie będą się nią chwalić na ich stronie internetowej. Albo kupują ją sami, albo upewniają się, że zrobi to ich firma bądź znajomi. Moja trzecia porada dotycząca ekspertów jest o opłatach. Na dłuższą metę absolutnie zamordują wasze zarobki.
W większości przypadków są one wprowadzone jako coś malutkiego. Powie się Wam, to tylko jednoprocentowa opłatka, to nic takiego. Ale teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jak ogromną różnicę taki jeden procent zrobi na dłuższą metę. Powiedzmy, że Wasza babcia daje Wam i Waszemu bratu sto tysięcy złotych w prezencie. Wasz brat znajduje firmę z jednoprocentową opłatą i wypłaca z jedenastoprocentowym oprocentowaniem. Wy natomiast wybieracie taką, która ma takie same oprocentowanie, lecz dwa procent opłaty. trzydzieści lat później ta jednoprocentowa różnica znacznie przełoży się na wasze zarobki. Wasz brat będzie miał jeden przecinek siedemdziesiąt cztery miliona złotych, a wy jeden przecinek trzydzieści trzy miliona. Ten jeden procent różnicy ostatecznie spowodował, że zarobiliście ponad czterysta tysięcy złotych mniej. Innymi słowy, straciliście dwadzieścia trzy przecinek dziewięć procent waszych zarobków przez jednoprocentową różnicę w opłatach. Lekcja numer trzy. Ludzie czynu mają więcej szczęścia, ponieważ tworzą swoje własne szczęście. Szczęście to najczęściej okazja, która pojawia się nagle i musi być wykorzystana w odpowiednim momencie. Ludzie czynu, którzy są w stanie wypatrywać i wykorzystywać takie okazje, najczęściej mają dużo szczęścia. Odwlekanie swoich decyzji prowadzi tylko i wyłącznie do przyszłego żalu. Odwlekacze i ludzie czynu mają tyle samo okazji. Co ich rozróżnia, to ilość okazji, które próbują wykorzystać. W momencie, kiedy różnica między ich sukcesem staje się zauważalna, odwlekacz zaczyna myśleć, że człowiek czynu ma farta, że urodził się w bogatej rodzinie, że miał lepsze geny, czy coś w tym stylu. Kilka tygodni temu rozmawiałam z moim kolegą i zaczęliśmy mówić o książce pod tytułem Myśl i bogać się. Powiedział mi, że widział mnóstwo ludzi, którzy kupili i przeczytali tą książkę, ale żaden z nich nie zaczął się faktycznie bogacić. Chciał udowodnić, że porady przedstawione w tej książce nie działają, z czym się osobiście nie zgadzam. Wierzę, że ludzie się nie bogacą, bo nie podejmują żadnych kroków do wzbogacenia się. Czytają sobie tę książkę, ustalają i wizualizują sobie jakieś tam cele i to tyle. Nic konkretnego nie robią. Chcą wygrać loterię, a nawet nie kupują losu. Żeby nie było, absolutnie nie rekomenduję kupowania losów na loterię. Nie robiłam tego nigdy w moim życiu. Ale jeśli waszym celem jest wygranie loterii, to nie kupienie żadnego biletu wydaje się być dosyć dużą przeszkodą. Zbyt wiele ludzi wyobraża sobie, że jeśli chcą być bogaci, to pieniądze magicznie zmaterializują się przed ich drzwiami. A kiedy to się nie dzieje, mówią, że myśl i bogać się to kupa gnoju. Jeśli ma się wam poszczęścić, musicie zaprosić to szczęście, musicie podjąć jakąś akcję. Swoją drogą, wcześniej streściłam Myśl i bogać się na tym kanale. W opisie zostawię link do tego filmiku, jeśli chcecie go obejrzeć.
Lekcja numer cztery. Nie liczcie na jakąś konkretną sumę pieniędzy. Pracujcie, żeby uzyskać stały przepływ środków. Wielu ludzi marzy, żeby odziedziczyć pieniądze albo wygrać loterię, ale jakakolwiek duża nie byłaby ilość pieniędzy, którą nagle dostaniecie, prędzej czy później je wszystkie wydacie i zostaniecie ponownie z niczym. Widzieliście pewnie nieraz ludzi, którzy przechodzą na niesamowicie ostrą dietę, tracą kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt kilo, po czym znowu tyją. Czemu? Ponieważ użyli diety, na której się chudnie, a nie diety, na której się żyje i przez to nie rozwinęli nawyków potrzebnych do utrzymania wagi. Jest to analogiczny scenariusz dla ludzi, którzy jednorazowo zarabiają ogromne sumy pieniędzy. Ich standard życia, ubiór i wszystko inne pozostają zaskakująco takie same. Wzbogacanie się jest jak uczenie się jeździć na rowerze. Jak się nauczycie, jak to robić, nikt wam tego nie zabierze. Nawet po wielu latach przerwy nadal możecie na nim jeździć. Parę dni temu usłyszałam, jak pewien dyrektor generalny powiedział: możecie zabrać nam wszystko, co teraz mamy i wywieźć w środek lasu. Będziemy z powrotem w tym samym miejscu w mgnieniu oka. Bardzo spodobało mi się jego podejście i myślę, że świetnie tłumaczy główną przesłankę tej lekcji. Lekcja numer pięć. Zainwestujcie w swoją umiejętność zarabiania więcej. Co to oznacza? Oznacza to, że powinniście poświęcić swój czas na polepszenie swoich umiejętności i wiedzy o zarabianiu pieniędzy. Jest to jedna ze złotych zasad, ale często jest ignorowana. Większość ludzi przestaje się uczyć po skończeniu szkoły, inni uczą się całe życie. Dopóki nie umrą w wieku lat dziewięćdziesięciu, wciąż uczą się i poszerzają swoje zdolności. Daje im to z czasem niesamowitą przewagę, a w tym samym czasie typowy pracownik wraca do domu i ogląda telewizję. Lekcja numer sześć. Jeśli dacie się zaślepić chciwości, stracicie pieniądze. Jest różnica między posiadaniem wielkich ambicji, a pozwoleniu tym ambicjom i chciwości na wpłynięcie na wasze decyzje. Kiedy chciwość przejmuje nad wami kontrolę, zaczniecie wierzyć w bzdury i ignorować fakty. Jasne, ludzie osiągnęli wiele szalonych rzeczy, ale nie oznacza to, że ktoś może wam obiecać wiele magicznych zwrotów w waszych inwestycjach. To oszustwo. Jeśli będziecie się uczyć od inwestorów, którzy odnieśli sukces jak Warren Buffett, zauważycie, że są bardzo ostrożni ze swoimi inwestycjami. Wolą powoli budować swój majątek i unikać zbędnego ryzyka. To była ostatnia lekcja. Gdybym miała podsumować tę książkę w dwóch zdaniach, powiedziałabym to. Po pierwsze, oszczędzajcie i inwestujcie dziesięć procent waszych zarobków z pomocą biznesów i ludzi, którzy znają się na swoim fachu, żeby zarobić więcej. Po drugie, myślcie o każdej waszej złotówce jak o waszych pracownikach pracujących, żeby wygenerować dla was przychód.
Na koniec mam kilka uwag co do samej książki i jej autora. Jej język powoduje, że czasami brzmi jak pismo religijne. Niektóre akapity były niemożliwie trudne do zrozumienia bądź przeraźliwie nudne. Teraz o samym autorze. George Clason nie był jednym z bogaczy swego czasu, więc prowadzi to do zrozumiałego sceptyzmu. Powoduje to, że pytamy, dlaczego mielibyśmy ufać jego poradom. Po odrobinie researchu okazuje się, że nie została ona napisana w okresie w niej przedstawionym. Powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, kilka lat przed Wielką Depresją. O samym George'u Clasonie jest dostępnych zaskakująco niewiele informacji. Wiem natomiast, że nie był on jednym z najbogatszych ludzi swojego pokolenia, jak Carnegie, Ford czy Rockefeller, którzy pochodzili z tych samych czasów. Wielu milionerów i miliarderów mówi jednak te same rzeczy o zdobywaniu i utrzymywaniu majątku, co Clason w swojej książce. Czytając Najbogatszego człowieka w Babilonie, ważne jest rozróżnienie treści od autora. Autor jest tylko pośrednikiem przekazującym nam wartości. Istnieje kilku autorów, których niezbyt lubię, ale staram się nie mieszać tego, co mówią z ich osobą. Ludzie nieraz mówią negatywnie rzeczy o mnie, ale nie rozumieją, że ja jestem jedynie pośredniczką przekazującą im informacje. Rozróżnienie treści od osoby, którą ją przekazuję, jest ważne. Jeśli podobał Wam się ten film, polubcie go. Możecie też chcieć obejrzeć ten filmik o siedemnastu różnicach między bogatymi a biednymi. Kliknijcie na miniaturkę na Waszym ekranie, żeby go obejrzeć. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu.